Witajcie kochani, witam was w nowym odcinku mojego vloga. Dzisiaj pokażę wam, jak mieszkam. Zacznijmy od drzwi wejściowych. Otóż wszystkie drzwi w Stanach są otwierane na odcisk kciuka. Działa to w taki sposób, że po prostu przykładamy kciuk tutaj do klamki i drzwi się same otwierają. Jeszcze raz, mamy kciuk tutaj i drzwi się powinny same otworzyć. Fuck. Jak to się... Panie Jacku! Panie Jacku! Żywiej. Muszę wstać. Muszę coś robić ze sobą. Tak właśnie wyglądam, kiedy chcę się bardziej ożywić. Nie wyszedłem z domu od 3 dni. Żywiej, żywiej. Dobra. Witajcie w moich skromnych progach, moi drodzy. Dzisiaj znajdujemy się, znaczy ja się znajduję tutaj codziennie, ale wy dzisiaj znajdujecie się w Chicago, Illinois. Chicago. Chicago, jak kto woli. Znajdujemy się w dzielnicy Uptown, położonej na północ w Chicago, która jest oddalona na piechotę bym miał gdzieś 5, może 10 minut do jeziora. Więc całkiem blisko. Szybkie oprowadzanko w trybie ekspresowym. Kuchnia. Salono, pracownio, projektownio, studio, sypialnia. Kącik muzyczny Wydmańskiego. Ghost, Behemoth, Slipknot. I kupiłem wręcz takie fajne gramofonowo-radyjko z odtwarzaczem CD i kaset. Tylko że problem jest taki, że jakoś tak ta fascynacja mi przeszła na te wszystkie winyle i bycie takim alternatywnym. I teraz tak chyba nie mam co z tym zrobić, bo tego nie słucham, a tego urządzonka nie odpalałem już ładnych parę miesięcy. Albo dobra, specjalnie dla was, moi drodzy, puszczę jedną z tych płyt gramofonowych. Ghost. Tak wygląda płyta winylowa. O. Uwaga, chyba nie jest do prądu podłączone. A nie jest. Czemu nie gra? A, bo nie włączyłem chyba power.
But I'm only that knows I roam, none could compare to you. Every day that you feed me with hate.
Fajnie tak czasami jednak. Muszę trochę częściej odpalać. Fajny jest ten rytuał takiego właśnie wyjmowania tej płyty, nastawiania tej igły, zmieniania. To jest fajne, to jest, naprawdę fajne. I chyba trochę sprawia, że bardziej świadomie słuchamy tej muzyki, nie? Bo wymaga ona więcej wysiłku, żeby zagrać. Więc no, polecam. W sumie teraz mam ochotę więcej płyt kupić. No jeszcze mam tutaj takie wejście, ale obecnie pudła zagracają, więc kibla wam nie będę pokazywał, bo jaki kibel jest, każdy widzi. Na pierwszy rzut oka takie mieszkanie się niczym nie różni od takiego zwykłego mieszkania kawalerki, powiedzmy, w Polsce. Jest jedna zasadnicza różnica. Otóż tutaj w większości jak się wynajmuje mieszkanie, to mieszkanie jest bez mebli. Wszystko, co widzicie tutaj, jest moje i wszystko to ja sam musiałem kupić i przywieźć. IKEA umeblowała mój dom. Jak pewnie w większości z was, tak czy siak. <laughs> Nie wiem, jak to jest, w sumie nie wiem, jak to jest w przypadku, kiedy na przykład wprowadzacie się do pokoju tylko jako, że chcecie mieć współlokatorów. No ja nie chciałem mieć współlokatorów, więc mieszkałem tylko w kawalerkach, to jest moje drugie mieszkanie. W ogóle kwestia szukania mieszkań jest też bardzo ciekawa. Moje pierwsze mieszkanie tutaj w Chicago znalazłem poprzez agencję, która szukała mieszkania ludziom takim jak ja. <laughs> Nie wiem, jak dokładnie się nazywa, może to po prostu jest agencja nieruchomości. Nie wiem, czy tak samo jest w Polsce, może po prostu odkryłem tutaj Amerykę, w tej Ameryce, ale no w Polsce się z czymś takim nie spotkałem. Po prostu wysyłacie e-maila, hej, szukam mieszkania w takiej i takiej dzielnicy, tyle i tyle pokojów ma mieć to mieszkanie za taką cenę, taki ma być czynsz i oni po prostu ci szukają tych mieszkań i cię wożą. Zupełnie za darmo. Raczej w Polsce jest tak, że się wchodzi na jakiś Gumtree, to no pisze się pojedynczo, nie? Do ludzi. Tutaj też jest taka opcja, ale wolałem skorzystać z tej agencji, no bo nie znam miasta, nie wiem, jakie tutaj są dobre dzielnice, nie wiem, jakie są złe dzielnice i po prostu wolałem coś pewniejszego. No. Wiem, co myślicie. Adrian, pokazałeś nam tak precyzyjnie swoje mieszkanie, każdy kąt i nie widzieliśmy tam pralki. Jak więc pierzesz swoje rzeczy? No właśnie dlatego mieszkam 5 minut od jeziora. Drugą zasadniczą różnicą jest to, że bardzo często te mieszkania tutaj przychodzą bez pralek. Więc... Pralnia.
No i się pierze za 2 dolary. Taką ciekawostką mojego mieszkania jest to, że mam tylko dwa palniki. I kupiłem sobie nawet książkę kucharską. Ale 95% przepisów mówiło: wsadź mięso do piekarnika, którego też nie mam. Żeby taki ciekawszy był ten vlog, żebyście po prostu klikali te lajki i suby i człowiek się tak poświęca dla was. No, a w sumie to też nie wyszedłem z domu od 3 dni, więc mi się kurde trochę może i nudzić pewnie.